Cykl porad Tajemnice w gołębniku. A więc istotą teraz szczególnie na przełomie roku jest zdrowie gołębi. Do zdrowia gołębi zależamy przede wszystkim jakość gołębnika, wykonanie gołębnika, czyli żeby był dobrze wentylowany, przewiewny, cały czas świeże powietrze. Nie powinno czuć się zapachu wchodząc do gołębnika. Jeśli chodzi o cykl porad Tajemnice w gołębniku, to jest on skierowany dla młodych, ambitnych hodowców, którzy dopiero zaczynają przygodę z naszym sportem. Chciałbym również ich przestrzec przed trudnościami czekającymi w tym sporcie, jak i również podać wiele praktycznych uwag, porad, jak również wspomnieć, gdzie należy kupować dobre gołębie. Otóż o tym będę często przypominać, a więc gołębie kupuje się młode, najczęściej żniwne, czy po wdowcach, u mistrzów legitymujących się wieloletnimi sukcesami. Gołębi nie kupujemy na aukcjach internetowych, starych, z wieloma konkursami, ponieważ tam jest wszystko oszukane, podrobione, zarówno retuszowane zdjęcia stwarzające iluzję doskonałości, jak i również kolorowe dyplomy z wieloma pierwszymi nagrodami. Tak więc jak ognia już unikamy aukcji internetowych, gdzie te rzekome gołębie są w relatywnie niskich cenach, a moderator najczęściej sam podbija cenę, by, jak to się mówi, wykręcić kupującego. A więc gołębie kupujemy tylko u mistrzów legitymujących się wieloletnimi sukcesami, po wdowcach czy żniwne hodowlane, ponieważ ten pierwszy i drugi lęg hodują wyłącznie dla siebie. Przełom roku to dbałość <clears throat> o zdrowie, czyli gołębie powinny być przeleczone, odrobaczone i zaszczepione przeciwko paramyksowiriozie i salmonelozie. Krótka historia gołębia pocztowego. Otóż zdolności powrotnolotowe gołębi już były przed wieloma tysiącami lat, szczególnie w krajach Orientu, jak i również w Starym i Nowym Egipcie. Wspomnieć należy również Biblię, gdzie Jezus, wchodząc na targowisko w domu Bożym, porozrzucał te gołębie, wypuścił owce, twierdząc, że nie może być w domu Bożym targowicy.
Tak więc tu przypomnienie, że te gołębie już wówczas były w cenie, ponieważ je stosowano do przekazywania informacji. Współczesny gołąb pocztowy powstał na przełomie XIX-XX wieku w Belgii, w Leodium, w Ampertii, gdzie doskonalono te umiejętności powrotnolotowe gołębi. Wszystko to się zaczęło w sumie od przypadku, ponieważ handlujący chcieli wiedzieć aktualności o cenie, o zbycie swoich towarów, więc z uwagi na to, że najczęściej hodowali gołębie, były one wysyłane również z towarem i tam wypuszczane z powiadomieniem o transakcjach. Później zaczęto wykorzystywać te zdolności do wspólnych startów i tak narodził się sport gołębiarski. Zresztą Belgia w ówczesnych latach miała około 300 tysięcy hodowców, <laughs> co jest ewenementem porównując do dzisiejszych Chin. I stamtąd ten sport rozesłany został na cały świat. Głównie górnicy w Zagłębiu Ruhry w Niemczech to pielęgnowali, potem u nas na Śląsku i tak Polacy po tylu latach zostali wielokrotnymi mistrzami olimpijskimi. Można śmiało stwierdzić, że dzisiejszy współczesny gołąb pocztowy najlepszy jest w Polsce, ponieważ wielość hodowców, ostra konkurencja powoduje, jak i również znakomite wyniki na olimpiadach powodują, że to polski gołąb pocztowy, którego protoplastą były belgijskie, holenderskie, niemieckie gołębie, jednak przy utalentowanych naszych rodzimych hodowcach te gołębie wykazują ponadprzeciętne walory. Wracając do historii, należy wspomnieć, że gołąb pocztowy był w okresie I i II wojny światowej również traktowany jako broń, czyli przenosił tajne informacje. Tak więc dzisiaj my jako amatorzy tego sportu również kultywujemy te tradycje, wysyłając gołębie na bardzo długie odległości, nawet ponad 1000 km, skąd niejednokrotnie mają możliwość przylecenia w pierwszym dniu. To jest ewenement, jeśli chodzi o żywe stworzenia, o ptaki, że potrafią w różnych warunkach klimatycznych, atmosferycznych poradzić sobie i dotrzeć, bazując tylko na swoim kompasie, azymucie, do rodzimego gniazda. Z tych porad je podzielę na kilka części, by z tej wielości informacji nie stworzył się jakiś mętlik. Dzisiaj tylko wspomnę o tym wzorcowym gołębniku. Dzisiaj najczęściej już można kupić gotowe gołębniki, które już spełniają te walory. Zaopatrzyć się w gołębie. Najlepiej byłoby to kupić około 20 gołębi u czołowego hodowcy, by po przelotowaniu Najczęściej zostanie około 6. Z nich stworzyć swoją bazę hodowlaną i dalej kontynuować ten sport już z tego super dobrego materiału hodowlanego. Jeśli chodzi o pracę hodowcy, ona jest cały rok. Teraz w okresie zimowym, jak wspomniałem, oszczędne karmienie, gołębi nie wolno zatłuszczać. W skład karmy powinno wchodzić około 70% jęczmienia, który ma dobre walory odżywcze, a zarazem nie jest tak chętnie obdziobywany, czyli gołębie się nie objadają, nim nie zajadają i nie powoduje to zatłuszczenia ich. Karmę kupujemy w składnicach weterynaryjnych, gdzie ona jest już przebadana, jakościowo bardzo dobra. W zasadzie zaniechamy już kupowania bezpośrednio od rolnika, ponieważ ten sport już poszedł tak w górę, że i przemysł tutaj udostępnia nam wszystkie możliwe środki, by uprawiać go na najwyższym poziomie. Tutaj poglądowo zerkamy na kilku żniwiarzy Ryszarda. Te gołębie są z grupy gołębi średniodystansowych, wywodzą się z krótko, ale ta sylwetka, ta postawa powoduje, że uwielbiają średnie dystanse, szczególnie 500, ale i 700 z wiatrem też potrafią pokonać w jak najlepszym czasie. Wracając jeszcze do porad, odrobaczenie, tutaj również w konsultacji z lekarzem weterynarii, zakupy szczepionek również u weterynarza, ponieważ to wszystko jest atestowane, jest to przebadane i do tego dodajemy witaminy, jak i również gryt, który jest szczególnie potrzebny w każdym porze roku, ponieważ on służy do mielenia tego ziarna w żołądku. Tak więc pokrótce tutaj zapoznałem z tymi gołąbkami, jeśli chodzi o jakość, o zdrowie. Teraz w okresie zimowym są rozdzielone według pogłowia. Tutaj tylko zerkniemy sobie na tego gołąbka, tak przykładowo, jak on wygląda, co tu się wyróżnia, czyli kredowo-białe narośla na nosie i otoczki wokoło oka, to świadczy o tym doskonałym zdrowiu. Można również dmuchnąć na mostek, tutaj zerknąć na te upierzenie, jak to ono wygląda. Skóra na mostku, ona powinna być czysta, bez złuszczonego naskórka, bo to by był symptom już trychomoniazy. Jeśli mówię już o trychomoniazie, to należy przed lęgami gołębie przeleczyć przeciwko niom, by jajka nie były czyste. Tutaj układ piór, czyli tak zwany dekalaż, uskok między lotkami pierwszego a drugiego rzędu, jak i również zerkniemy tutaj końcówkę lotek, czyli tak zwany wentylacja. Jak widać, ten gołąb poglądowo jest wzorcowy i taki gołębi tutaj jest na słonecznym gołębniku około 100 niebieskich. Tak więc Dziękując dzisiaj za zainteresowanie, zapraszam już na drugą część porad z cyklu Tajemnice w Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.